Siemano mordeczki, witam na moim kanale. Chciałbym wam powiedzieć, ile zarobiłem na YouTubie w przeciągu miesiąca. I pochwalę się wam, czy warto nagrywać, czy nie warto. Opłaca się, czy się nie opłaca. Sami zobaczycie. Pokażę wam, ile zarobiłem, żeby nie było, że sobie po prostu tak mówię. Nie są to jakieś gigantyczne pieniądze, ale w przeciągu miesiąca taka dodatkowa suma, także myślę, że fajne pieniądze, no, bo za takie nagrywanie, no trochę głupoty, trochę fajne rzeczy. Myślę, że i tak to się robi. Tak jak ja włączam sobie telefon, nagrywam telefonem, w międzyczasie jakoś urywki ponagrywam, siomucha. To myślę, że warto, no i tak coś się robi, a tak dużo czasu to nie zajmuje. Także twierdzę, że warto. I chciałbym wam powiedzieć, e, jak zainwestuję te pieniądze zarobione z YouTube'a i jak będę je inwestował. Zobaczycie to w następnych odcinkach. Ale myślę, że jak na początek mojej działalności, no bo trochę ponad miesiąc, jak wrzucam te filmy systematycznie na YouTube'a, mam już dwadzieścia cztery tysiące, ponad dwadzieścia cztery tysiące subskrybentów, także bardzo się cieszę, że tu jesteście ze mną i chcecie to oglądać. No tych wyświetleń jakoś się jeszcze, wiadomo, nie robi gigantycznych, no bo to nie wszystko od razu, trzeba trochę czasu poświęcić, żeby to rozwijać, ale tak jak obserwuję niektórych, to po iluś tam latach mają nieco więcej subskrybentów, także myślę, że jest dobrze.
Także tak jak mówiłem, kiedyś zacząłem wrzucać trochę te filmy, ale systematycznie, o, tak jak widzicie. Około miesiąca systematycznie pojawiają się filmy na moim kanale. Jedne filmy mają więcej wyświetleń, drugie mniej, także różnie to bywa. A tak jak moja nazwa wskazuje, wszystko i nic, także co mam chęć nagrać, to wrzucam różne rzeczy, rolnictwo, budowlanka, wypalanie plazmą C N C, także wszystko to, co w życiu robię. No. Niektórzy powiedzą, że ktoś jest od wszystkiego, to jest od niczego, ale niech sobie mówią, ja tam, że tak powiem, leję na to. No i tak to wygląda.
A więc dobra, żeby nie trzymać was w niepewności, już wam pokazuję. Albo nie, albo wam nie pokażę. Nie, żartowałem, dobra, pokazuję. Pokazuję i objaśniam. No dobra, już wam pokazuję, ile dolarów naszarpałem.
Pokazać czy nie pokazać? Pokazać czy nie pokazać? Nie, nie pokażę wam. Nie, nie pokażę. No dobra, pokażę. No patrzcie. Dobra, no dwa tysiące sto dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt trzy grosze. Także no suma nie jest gigantyczna, no ale też z drugiej strony patrząc, no trochę jest, nie?
Wiadomo, nie są to, nie są to jakieś gigantyczne pieniądze. dwa tysiące sto coś tam. Wiadomo, no od tego jeszcze trzeba podatek zapłacić, no ale myślę, że no coś tam z tego zostaje, no. Jak na początek takiej działalności, trochę ponad miesiąc, to myślę, że jest super. No ja jestem zadowolony, bo tam no różnie to ludzie y, piszą. Nikt tak naprawdę tak do końca nie powiedział, ile, ile zarabia, nie? Także może i ktoś tam powiedział, nie wiem, dokładnie nie, nie oglądałem tego wszystkiego, czy ktoś mówił, czy nie mówił, ale też nie ma co patrzeć po wyświetleniach, bo niektóre firmy y, u mnie tak samo są ograniczone, także ograniczone jest zarabianie i nie ma co patrzeć na wyświetlenia po danych kontach, bo to nie idzie w parze z zarabianiem, bo niektóre filmy mają ograniczone zarabianie i za jeden film zarobisz, nie wiem, dwieście złotych, a za drugi y, dwa grosze. Także tak to działa, to nie ma co patrzeć. I inaczej zarabiają shorty, inaczej zarabiają filmy, także filmy dłuższe powyżej jednej minuty, tak. Także ogólnie każdy content, każdy film będzie inaczej zarabiał, to nie ma tak, że u tego będą tyle samo zarabiały filmy, u tamtego tyle samo. To tak nie działa, także każdy będzie indywidualnie traktowany, ja myślę, przez YouTube'a. No jeśli będą ograniczenia, no to, to niestety będzie małe zarabianie, nie? Czyli pieniądze z YouTube'a idą na rozwijanie kanału. Ogólnie te pieniądze mogę sobie przeznaczyć na taki luźny cel, który posłuży mi do budowania kanału, czyli wydam na co będę chciał. Po to, abyście mieli co oglądać na moich filmach. A żyć z czego mam, bo mam trochę takich interesików, które jako tako tam funkcjonują i da się przeżyć. Na kieliszek chleba starczy, także te pieniądze mogę sobie przeznaczyć na takie właśnie budowanie kanału. Tak, aby was zachęcić do oglądania moich filmów w przyszłości, żeby kanał się rozwijał. Myślę, że taki pomysł zachęci trochę do oglądania. Każdy będzie ciekawy, co kupi, co kupi.
Także pisać w komentarzach, w co zainwestuję te pieniądze. Albo jaki wy byście mieli pomysł, w co zainwestować tą kasiorę. A mam wiele możliwości. Może być to cokolwiek z rolnictwa, motoryzacji, z budowlanki może coś. Także pomysłów jest ogrom. Także może coś wymyślicie ciekawego. A może ktoś trafi na ten pomysł, który ja już mam o tu. Także piszcie w komentarzach. A mam pomysł, myślę, że fajny. Dowiecie się w następnym odcinku, w co zainwestuję te pieniądze. No. A dodam, że to będzie taki sprzęt, sprzęt, no, z dawniejszych czasów trochę. Yy, no, co wam mogę jeszcze powiedzieć? Miałem kiedyś taki sprzęt, ale sprzedałem. Mam sentyment do tego. Yy, co jeszcze mogę wam powiedzieć więcej? Już więcej nic wam nie powiem. No. Zobaczycie w następnym odcinku, bo nagram taki odcinek, jak jadę po ten sprzęt i go kupuję. No. Tak się, tak, tak, tak się będzie to działo. Także jak ktoś ciekawy, w co zainwestuje pieniądze zarobione z YouTube'a, zapraszam do subskrybowania kanału, dawać łapki w górę, klikać dzwoneczka, będą zapowiedzi filmów z kupna danych rzeczy, czy tam no, urządzeń, nie wiem jeszcze co, co będę kupował, ale na te pierwsze pieniądze, które zarobiłem, wiem, w co zainwestuję, także oglądajcie. Pozdro.